Tak wygląda drewno 27 kg, ale rozdrobnione z grubszych kawałków, ale dalej jest 27 kg, tylko troszkę drewno rozdrobnione zajmuje więcej przestrzeni, ale robię to po prostu dla kolejnego filmu. Czyli dalej jest to 27 kg drewna bukowego. Witam, stan podlicznika. Dzisiaj pompa jest wyłączona, nie będzie grzała bufora. Spalimy tą porcję drewna, która była na początku. Kominek zagrzeje bufor, zmierzymy sobie sprawność COP. Spalimy drewno 27 kg za 10 zł i porównamy sobie, ile by grzałka elektryczna musiała zużyć energii elektrycznej, żeby podgrzać to samo, co zrobi kominek z płaszczem wodnym, ale kominek spalając te 27 kg drewna jeszcze tutaj wytworzy ciepło, więc zobaczymy, ile podgrzejemy tutaj ten bufor tą porcją drewna, ale doliczymy jeszcze 15% tego ciepła, co tutaj będzie jeszcze na wiele godzin, może nawet na cały dzień. No i pompka w tym czasie nie pobiera ciepła z bufora, żebyśmy mogli dokładnie zmierzyć, ile kominek wyprodukuje ciepła, no i jaki to będzie COP w stosunku do grzałki elektrycznej. W dworzu jest 1 stopień, godzina 11:40. Bufor jest rozładowany i potem zrobimy pomiar, jak będzie wypalone drewno, podsumujemy i będziemy liczyć. Drewno przygotowane wkładam do kominka. A więc troszkę drewna włożyłem, chyba nawet mniej niż połowę, więc będzie to palenie natury. Więc mamy prawie godzinę 12. Pierwsza porcja drewna została włożona do kominka.
Więc mamy godzinę przed 13. Dołożymy trochę drewienka, żeby się lepiej paliło. No i jeszcze zostało 4 patyki. A tak sobie myślę, że chyba się zmieści wszystko. Dołożę jeszcze pozostałe 4 patyki. A więc włożyłem drewno do pełna. Tak drewno wygląda na godzinę 13. Mamy drugą godzinę palenia się w kominku. Jest jeszcze sporo drewna typu żaru. W kominku mamy 83 stopnie. No i tutaj jest jeszcze wyłączony grzejnik dwumetrowy, głowica zakręcona, pompa wyłączona i ta pompka też nie odbiera ciepła z bufora 1000 litrów. Mamy jeszcze sporo żaru i godzinę 15. Jeszcze myślę, że nawet z godzinę czasu trzeba poczekać, zanim się to po prostu wypali do popiołu. W kominku prawie 80. No i na buforze mamy temperaturę prawie 70 stopni na godzinę 15. W kominku jest jeszcze troszkę żaru, godzina 16. No i bufor mamy zagrzany na co najmniej 24 godziny, dom 150 metrów kwadratowych. Więc zagrzaliśmy bufor. Możemy też zobaczyć, że tutaj pompa ciepła udziału nie brała. A więc w sumie kominek grzał 3 godziny, bufor spaliliśmy 10 za 10 zł, 27 kg buka. Jedną godzinę dopalał się żar. W sumie 4 godziny zajęło, żeby ten bufor zagrzać. A więc w ciągu dnia, w ciągu 24 godzin byśmy takich buforów zagrzali tak spokojnie, leciutko 8, a więc moglibyśmy takich domów zagrzać 8 po 150 metrów, co daje nam 1200 m2. Na stronie Kospela możemy znaleźć informację, żeby podgrzać grzałką elektryczną wodę w buforze 1000 litrów od 28 do 30 stopni. Potrzeba energii elektrycznej około 34,5 kWh. Przyjęłem 29 stopni, że potrzeba 1,19, żeby podnieść 1 stopień w buforze 1000 litrów. Tyle potrzeba energii elektrycznej. Przyjęłem złoty 20, żeby było łatwiej. A więc na początku palenia bufor miał taką średnią, jak żeśmy zakończyli, taką średnią na buforze. W sumie podnieśliśmy na buforze temperaturę około 39 stopni. Dodajemy 15%, bo też dużo ciepła tutaj zostało wyprodukowane, więc daje nam to 40 prawie 5 stopni, a więc mnożymy te 40 prawie 5 stopni razy tyle, co potrzebuje grzałka elektryczna 1,19 razy 1,2 zł. Daje nam to, że grzałką elektryczną zagrzalibyśmy to, co zrobił kominek, za prawie 64 zł. A więc jak podzielimy to przez 10 zł, COP, jeżeli kwota to kwoty, to co by zrobiła grzałka elektryczna, a to co zrobił kominek za te 10 zł, to COP kominka z płaszczem wodnym wychodzi 6,4. A więc film dobiegł do końca. Chciałem Wam pokazać, jak to pięknie działa, jaki piękny COP ma kominek z płaszczem wodnym mojego syna. No i zagrzany został bufor na co najmniej 24 godziny za 10 zł, dom 150 m2. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Miłego dnia.